Hej, witam was w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. Dzisiaj jesteśmy na Magu i kończymy sobie event Golda, e, tak e, z przytupem, bo musimy sobie oczywiście sprzedać wszystkie przedmioty, które tutaj zachowaliśmy. Musimy sobie odebrać, wiadomo, naszą kopalnię. Dzisiaj nam się wybuduje kopalnia złota na poziom dziewięćdziesiąty drugi i postawimy sobie na poziom dziewięćdziesiąty trzeci. Więc tutaj już naprawdę super, super, super to idzie. No i też dzisiaj władcy nie będziemy podbijać, ale w następnym odcinku zobaczycie, ile tutaj tych dusz jeszcze uda nam się nafarmić. Chyba że dzisiaj jakąś, jakimś cudem uda nam się wyfarmić tyle dusz, że nawet po ulepszeniu będę mógł sobie e, mieć jedną kopalnię do przodu. No zobaczymy. Na pewno zaczniemy od przeprowadzić udany atak na twierdzę. E, to może być troszkę trudne, szczerze mówiąc, ale na szczęście przerolowałem i mamy od razu, więc to nie było wcale takie trudne. Więc tak jak mówię, jak było w ostatnim odcinku z Maga, Maga, nasze plakaty te trudniejsze są naszą specjalnością ostatnio i oby tak zostało. Pupil gildyjny, szesnastogłowa hydra, dwanaście procent, to już dziesięć, więc sympatycznie. Tutaj wojownik pada. Tu możemy sobie zresetować, już mamy trzy, trzy septy. No i powoli, powoli do przodu. Ciekawy jestem, ile tutaj tego golda uda nam się dzisiaj wyfarmić. Na pewno coś do toalety by nam się przydało. I pytanie brzmi, czy my poświęcimy jakiegoś zwyklasa, czy jednak wrzucimy sobie epika. Epików mamy jeszcze trochę, bo tam mam zachomikowane bronie, więc wrzućmy sobie epika do toalety i sobie go po prostu rozmontujmy. No więc tutaj jest ok, tutaj jeszcze trochę butów mamy do sprzedania, więc sprzedajemy jak najbardziej wszystko chętnie tutaj opędzlujemy. cztery miliony, pięć milionów, tutaj też pięć milionów, pięć, dwa i pół, no to coś kiepskie, pięć, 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 pięć i pięć. No i tutaj jeszcze bronie jakieś cztery miliony, pięć milionów, pięć milionów i dwa miliony. Tak jak mówię, te bronie na razie sobie siedzą, czekają na lepsze czasy. No i w końcu myślę, że przyjdą. To możemy sobie w sumie przerzucić tutaj. Może nawet ten e, beryl sobie tu wrzucimy.
Żeby mieć tutaj pusto. Jest ok. Dobra, chodźmy na pupile. Dzisiaj światło. Wygrana. To jest bardzo dobra informacja. No i oby dobre misje siadały i oby dużo dusz, bo nie chcę tutaj jedzeń. Absolutnie. <clears throat> Minimum pięć pakietów dusz chciałbym dostać. Czy to będzie możliwe? Okaże się na koniec odcinka. Na razie sporo dwójek, ale żadnych dusz na razie nie, nie dostałem. Bo pierwsza piątka nam się trafiła jak dotąd. Dobra, to bierzemy zdecydowanie. Yy, tu do kociołka jeszcze. Troszkę zaczynam chyba zapeszać, bo było naprawdę dużo fajnych misji. A teraz już troszkę gorzej to wygląda. Kupmy sobie tą fotkę, jak już tutaj jest. Wiem, że troszkę szkoda pięciu milionów, bo to pół statystyki, ale jednak co jakiś czas trzeba to kupić, bo w końcu by nam się skończyły. E, tutaj zdecydowanie ta siódemka, no niestety jedzenie. Kolejne jedzenie, niestety. A gdzie są moje dusze? <clears throat> Moja dusza odpłynęła w siną dal. Dobra, jest pierwsza. Jest pierwszy pakiet. I od razu dostajemy tak dyszki dla zniechęcenia. Niestety. No, popsuła się awka. Zdecydowanie. Było, było fajnie, a wyszło jak zwykle. Wychodzi właściwie jak zwykle. No i dobra, tutaj dwójka. Piątka za szesnaście. Dobra, drugi pakiet dusz. Jak na pierwszy pasek, na razie jestem zadowolony. Pasek do sprzedania. Lecim dalej. Siódemka. Ok. Dwójka, bardzo dobrze. Piątka, super. No w sumie super to nie, dwójki są super. Piątki są ok. Na szczęście dwójka niezbugowana. No to drugie piwo. No i znów zaczynamy siódemką. I kontynuujemy siódemką. No to przynajmniej dało duszę, bo no mega słabo. E, tutaj bierzemy sobie to. Tu zdecydowanie ta dwójka jest najlepsza i pakiet dusz, czwarty już.
Więc dobrze, bardzo dobrze. Ok, dwójka, super. Dwójka, super. Piątka, ok. Tak jak wspominałem. Tutaj zdecydowanie ta piątka najlepsza z tych wszystkich tutaj. Co byśmy tu wzięli? No to, bo to jest piątka za szesnaście. I czwarte piwo przed nami. No dzisiaj tak szybko, szybciutko, ale najważniejsze, że do przodu. No i muszę też pamiętać, żeby sobie zostawić dziesięć milionów golda na ulepszenie kopalni, albo w sumie nie musimy nawet zostawiać, bo przecież zanim nam się ta kopalnia wybuduje, to i tak jeszcze będziemy dużo razy odbierać naszą kopalenkę, więc tam jeszcze parę statystyk nam spadnie. No i na pewno te dziesięć milionów na ulepszenie również. I jest piąty pakiet dusz, czyli to, co chciałem, już dostałem. Czy, czy dostaniemy więcej? To jest bardzo ważne teraz pytanie. No bardzo bym chciał, nie pogniewałbym się, gdybyśmy jeszcze tutaj dostali więcej e, tych pakietów dusz, bo na razie zaczynamy trzeci pasek. Więc tak e, nie dostać w trzecim pasku ani jednego pakietu dusz, to by było troszkę smutne. Bierzemy tą dwójkę. Tu zdecydowanie to. Dwa, pięć. Okej. I dwójka za osiem dwieście, niestety zbugowana. Mamy siódme piwo. Siódme piwo i zaczynamy od siódemki. Spadek? Nie sądzę. Bierzemy dwójkę. No znowu ustawiamy sobie dwójeczkę. Tutaj również piątka. I znowu dwójka zbugowana. Fantastycznie, ósme piwo. Na chwilę się musiałem wyciszyć, no bo niestety dychanie ciągle mam i to jest troszkę słabe. Myślę, że to sobie weźmiemy, bo pięć milionów piechotą nie chodzi, chociaż mogliśmy tam liczyć na duszę, no ale to nic już przepadło. Bierzemy sobie tą dwójkę i tu również dwójeczka. Sporo jedzeń niestety. Dwójka i tu co, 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 co? No to. Tam była czerwona, ale słaba. Jak zwykle. No i tu jak zwykle. Hmm. Czy chcemy te buty za pięć milionów? Weźmy. sto tysięcy expa. To tylko różnicy, więc szału tam nie było z tym expem.
Jest kolejna dwójka, które to jest piwo? Chyba dziewiąte, jeśli się nie mylę. Tak, to tu jeszcze nie musimy się skupiać na szukaniu dwójki. E, miliard osiemset. No to tak biednie bym powiedział chyba. Patrząc na to, że wojownik <laughs> zdecydowanie więcej zdobył w ten event. Mm, tutaj też bierzemy sobie to. Piątka, ok. Jeszcze z dodatkowym złotem. W pierścionku. Dwójka i tu też musi być dwójka. Jest dwójka. Dobrze. I jeszcze buty za cztery. Dobra misja. Na koniec dziesiątego piwa. No i jedenaste. Eee, słabo, ale przynajmniej pakiet dusz wpadł. To to szósty, bo dopiero szósty. Więc no lipa. Myślałem, że jednak po tym drugim pasku będzie więcej. No i co na koniec? Dosyć ciekawa misja. Szkoda, że już bez dusz. No ale my możemy sobie ustawić wartę na dziewięć godzin. Mamy dwa miliardy, czyli dwieście jeden statystyk, ale jeszcze koło przed nami. No i liczę tutaj na jakieś złocisze. Trzy grzyby. I co? Sześć grzybów. To tyle? Jest pierwsze złoto. Dziewięć grzybów i potka. No to tak jak na event. Mizernie. Bardzo mizernie. Rzućmy sobie kostkami. Tutaj może coś. No niestety. Tutaj również nic. Klepsydry chociaż. No dobra, chociaż pięć. No tutaj zdecydowanie musi iść złoto. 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 Nic. Odłamki. Złoto. No dobra, na koniec. Daj chociaż piątkę. Tylko trójka. No cóż, to nie ma dwóch miliardów sto. Dzisiaj tak na szybko sobie tutaj kliknę, bo nie mam kompletnie siły. <clears throat> Znów ekspresowy odcinek, ale przy chorobie tak niestety jest, że człowiek absolutnie nie ma na nic siły. A ja tu muszę się dość szybko wykurować i wracać do pracy. Dobra, mamy dwieście sześć milionów, tutaj sobie zaatakujmy jeszcze. Dzisiaj, tak jak mówię, nie ulepszamy władcy, chociaż trzynaście, prawie czternaście milionów dostajemy z jednego ataku, no to już mamy sto dziesięć, sto trzynaście milionów zapasu, ale dopiero jutro będziemy sobie ulepszać naszego Wład-, Władysława. No i zobaczymy, jak tutaj będzie to nam szło. Czyli dobra, tutaj maksa sobie klepniemy.
E, oj, dlaczego tutaj nie ma dziesięć tysięcy? Dobrze, teraz już jest wszystko w porządku. A B W W. Dosyć ciekawa próba, na pewno. sto trzydzieści dziewięć tysięcy przekroczone, to też jest dobra informacja. No i co, jeszcze atak na arenie. Tonczech. C. No i pięć minut nie będziemy czekać na walkę pupili. Także zobaczmy jeszcze raz, co tutaj wygląda. Jutro kopalnia klejnotów sześćdziesiąt dwa. Dzisiaj kopalnia złota dziewięćdziesiąt dwa. Więc powoli, powoli do przodu. Jeszcze tylko osiem poziomów kopalni złota i będziemy mieć totalny spokój. Także w tym odcinku to tyle. Mam nadzieję, że się podobało, że zostawicie łapkę w górę, napiszecie komentarz, pożyczcie mi zdrowia, bo to się na pewno przyda. No i oczywiście, jeśli nie macie suba, no to zostawcie go w tym momencie. A ja się już z wami żegnam. Trzymajcie się cieplutko i na razie.